My przegrywamy z tymi towarami, my standardy, kaganiec i tym podobnie.
Paweł Amulewicz w naszym studiu, Romuald Tański, prezes Warmińsko-Mazurskiej Izby Rolniczej. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Panie prezesie, myślę, że ważny moment dla każdego samorządu złożonego z rolników, z hodowców, kiedy przyjeżdża szef resortu, był u nas minister Siekierski. W jakiej atmosferze to wasze spotkanie upłynęło? To była dobra rozmowa? To było trochę nerwów mimo wszystko? Jak to było?
No raczej było to dobre spotkanie. Frekwencje bardzo dużo, ponad 250 osób w związku z powyższym. Minister przyjął zaproszenie. My byliśmy jako Warmińsko-Mazurska Izba Rolnicza organizatorem tej imprezy. No, tematyka przeróżna dotycząca obszaru rolnictwa. Zresztą odpowiedź na wiele pytań, wątpliwości z tym, co się działo na przestrzeni roku odnośnie wizji w nowej prezydencji, bo przyjmujemy w 25. Także stanowiska nasze jeszcze wcześniej w Krajowej Radzie poszły. Czym ma ta prezydencja się zająć pod naszym przewodnictwem. No, wystąpienie ministra było tego typu odnośnie dokonań w pewnym wymiarze, co się udało zrobić, jeżeli chodzi o Zielony Ład, jeżeli chodzi o dofinansowanie do zbóż sprzedanych od 1 stycznia 2024 roku do maja, do 15 maja, sprawy bieżące, ekonomia. No na pewno zadowolenia przez wielu, w większości nie było, no bo zadajemy pytanie, jak polskie rolnictwo ma być konkurencyjne nie tyle między innymi na arenie unijnej, ale w tej gospodarce globalnej, światowej. Natomiast kwestia odpowiedzi jest bardzo trudna, bo jeżeli będziemy w tym kierunku szli, jeżeli Bruksela nie zmieni podejścia, już nie mówię o twardym stanowisku naszej ekipy rządzącej, bo nie możemy się bawić z tym, jeżeli w nowej perspektywie raz środki, taki raport na wniosek pani von der Leyen był złożony, przygotowana ekspertyza, jak po 2027, jaki kierunek działań ma iść. No, dochodzę do wniosku, że niekorzystny dla rolnictwa, bardzo niekorzystny, zastępuje się Terminologię Zielonego Ładu na rzecz poprawy klimatu i tym podobnie, ale to jest jednoznaczne wytrącenie produkcji towarowej zwłaszcza. Także w tej konkurencji wypadniemy, jeżeli tego się nie zablokuje. Natomiast mało tego, w tej konkurencji my przegrywamy z tymi towarami. My standardy, kaganiec i tym podobnie, droższe koszty produkcji. Ta Unia Europejska staje się dla rynku światowego bardzo niekorzystna i bijąca w naszą konkurencyjność, bo nie wytrzymamy ekonomicznie. Poza tym, wracając do ministra, jego obecności, przeddzień bodajże trzeciego podpisana została umowa, akt notarialny na przekazanie ziemi pod cele wystawiennicze, gdzie przekazano 16 hektarów w gminie Purda, o co walczyliśmy kilka lat, dobrych kilka lat, działki przygotowane w planem przestrzennego zagospodarowania, może jeżeli chodzi o pozwolenie na budowę, jest wszystko gotowe. No i drugi temat to kampusu, gdzie ta administracyjny w Tomaszkowie, wszystkie instytucje administracji rządowej, no nie wszystkie, ale większość zadeklarowała taką chęć inwestycji na tym terenie. No, Izba również to poparła, także jest jakiś symptom do działania, bo zawsze podkreślaliśmy to, że województwo, jeżeli chodzi o rangę i produkcyjność na tle gospodarki krajowej i nie tylko, gdzie prym w wielu dziedzinach mamy. I wstyd dla wszystkich ekip, gdzie nie można było wyegzekwować na cele wystawiennicze tego gruntu. No poza tym
Panie prezesie, pozwolę sobie wejść w słowo jeszcze, ale rozwinąć chciałbym ten wątek europejski, bo myślę sobie, że wszyscy, nie tylko rolnicy, nie tylko hodowcy, producenci, ale osoby niezwiązane z rolnictwem, media także, żyły w ostatnim czasie protestami, tymi dużymi protestami, które były w Polsce, ale i nie tylko, i w Europie. Rozmawialiśmy trochę o tym, zanim sprzęt, który nas rejestruje, został uruchomiony, że pewne postulaty udało się wprowadzić, ale pan, myślę, że bardzo trafnie skomentował to, że został trochę przypudrowany ten Zielony Ład, trochę zmieniono mu makijaż, ale realnie dla was niewiele się zmieniło.
niewiele się zmieniło, niewiele rzeczy. Protest w 14 krajach, także siła uderzenia u nas również.
Trwało to w sposób intensywny i oddolne działania rolników i związkowców różnego kalibru. Broniliśmy się przed tym Zielonym Ładem, dając niejako oręż rządzącym, żeby mieli argumentację w Unii Europejskiej. Tym bardziej, że 14 krajów, jak zaznaczyłem, przyłączyło się do tego i te protesty trwały dosyć długo. Niemniej jednak w efekcie końcowym, no niektóre rzeczy, nazwałem to makijażowe, zostały zrobione, to kwestia ugorowania, to zróżnicowanej struktury zasiewów i tym podobnie, małe, drobne, kosmetyczne cele, natomiast nie ma pana Timmermansa w tej kadencji, natomiast kurs jego pozostaje. Jeżeli przenieść to do perspektywy po 27 roku, gdzie się rysuje włączenie do ATS-u rolnictwa, także nieporozumienie następne, przekierowanie środków na środowisko i tym podobnie, także jesteśmy, odejście dopłat zmodyfikowane, nie wiadomo w jaki to sposób będzie to zrobione jeszcze, bo na tyle to rozważań. Nie, natomiast ten raport na zapotrzebowanie przewodniczącej komisji wskazuje jednoznacznie. Produkcja towarowa będzie raczej miała ciężko. Kwestie związane z ATS-em, o czym mówiłem, innymi obciążeniami i wizją funkcjonowania Unii Europejskiej stajemy się niekonkurencyjni, mając tu zasoby za wschodnią granicą i tym podobnie, przy tym kagańcu z ograniczeniem środków i innych rzeczy związanych z produkcją. No jesteśmy na przegranej sytuacji. Stajemy się niekonkurencyjną gospodarką już jako Unia, już nie mówię o Polsce, bo tu jest zupełnie jeszcze gorsza sytuacja, no ale działamy. Jeszcze podpisanie umów z Mercosurem, no to powoduje to, że za technologię handluje się rolnictwem. Udział w budżecie na rolnictwo, jak przystępowaliśmy, około 70% środków przeznaczanych, bo do tego ta Unia została powołana, natomiast na dzień dzisiejszy mamy w granicach 30%, a co będzie dalej? Wiadomo, no, musimy walczyć o swoje, nie siedząc spokojnie i tym podobnie. Na ile się uda to złagodzić, trudno przewidzieć, natomiast no, sprawa bardzo trudna, jeżeli chodzi o perspektywę ekonomicznego funkcjonowania naszych gospodarstw, jest spore zagrożenie.
Stawiamy w tym momencie kropkę, panie prezesie, bo nasza audycja krótką niestety jest, jak zwykł mawiać. Człowiek zdecydowanie lepiej władający słowem niż ja, o tak to ujmę. Życzę mimo wszystko dobrej pogody i trzymamy kciuki na to, żeby ci mądrzejsi i bardziej władczy i sprawczy od nas ludzie przychylniejszym okiem patrzyli na polskie rolnictwo, tak to ujmę. Nasza audycja do obejrzenia na www.kopernik.tv. Państwa i moim gościem był Romuald Tański, prezes Warmińsko-Mazurskiej Izby Rolniczej. Piękne dzięki za tę rozmowę.
Dziękuję, panie redaktorze, dziękuję państwu.